Dzień dobry, witam Państwa ponownie na moim kanale. Dzisiaj chciałam Państwu pokazać, jak się robi jeszcze jeden drink, który bardzo lubię również, ponieważ ostatnie drinki, co zrobiłam, czy drinka zrobiłam i miało wejście, <laughs> można powiedzieć. Mam na myśli, czy nadzieję, że się Państwu spodobały, ładnie wyglądały, fajnie smakowały. Ale dzisiaj chciałam przejść do drinka, który się nazywa Hugo. Bardzo smaczny i bardzo lubiany wśród właśnie pań, ale na pewno też i panów. Proszę Państwa, co potrzebujemy? Ja mam taką lampeczkę, to jest z pół litra, chyba z półlitrowa taka lampka, a więc potrzebujemy syropu z bzu. I ja dam gdzieś tak, to jest syrop z własnej roboty, ale nie robiony przeze mnie. Dostałam to, Kinga, pozdrawiam serdecznie. Przy następnym razie, przy następnym spotkaniu możliwe, że się napijemy takiego Hugo. A więc 40 centylitra, można powiedzieć, tego syropku z bzu. On jest słodki, a więc słodzić go już nie trzeba. I tutaj, proszę Państwa, są plasterki z limonki i z cytryny. Ponieważ normalnie się robi z limony, ale ja nie przepadam tak za limonką, a więc dałam parę plasterków jeszcze cytrynki do tego. I teraz, proszę Państwa, wrzucamy do tego, ponieważ mam 6 takich, jeden zrobiłam już drink sobie wcześniej, a teraz będzie dla mojego męża. A więc można powiedzieć, że ze składników to wszystko. Teraz przychodzi jeszcze 200 ml tego szampana albo zekta, nie wiem jak to się... Szampan to prawdziwy nie jest. I 100 ml wody gazowanej. Wszystko musi być świeże najlepiej, proszę Państwa. To jest trochę więcej jak 100, a więc 100 ml. I tak, proszę Państwa, wygląda już ten drink. Bardzo smaczny, bardzo orzeźwiający, nie za mocny. Na pewno się Panie nie upijecie. Można sobie ten brzeg posmarować cytrynką, w cukrze zamoczyć. Też będzie fajnie smakowało, będzie ciekawiej. I oczywiście plasterek cytrynki. I już jest ten drink Hugo gotowy. A więc Proszę zobaczyć. Tak wygląda. Pełny baniaczek, pełna szklaneczka. Myślę, że będzie też dobrze smakowało. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę i zapraszam do zrobienia, do wypicia, jeżeli sobie Państwo życzycie. A więc do widzenia i możliwe, że do zobaczenia albo do usłyszenia na następnym filmiku.